Trwa znakomita passa piłkarzy ręcznych klubu piłki ręcznej Legionowo. Zespół trenera Tomasza Porzezińskiego wciąż jest niepokonany w rozgrywkach drugiej ligi. W czwartej kolejce KPR zmierzył się w Legionowie z Kasztelanem Sierpc, który wiosną awansował do drugiej ligi. Trener ekipy gości nie miał wątpliwości, która drużyna była faworytem tego spotkania.
Musimy rozróżnić dwie rzeczy. Legionowo i HKS Łódź, Anilana to są dwie inne drużyny, dwie inny poziom, natomiast pozostałe drużyny będą walczyły o miejsce 3 w dół. No niestety, pan trener Porzeziński zebrał fajną ekipę chłopców, którzy się nas uzupełniają, no i na tą chwilę są najlepsi.
Marek Listkowski nie jest odosobniony w swoich ocenach. Szczypiorniści z Legionowa są faworytami rozgrywek, co potwierdził także sobotni mecz. Przez 2 minuty żadnej z ekip nie udało się zdobyć bramki, ale później gospodarze objęli prowadzenie i na przerwę schodzili przy wyniku 13-9. Przewaga w miarę bezpieczna, ale wciąż nie przesądzała o zwycięstwie KPR-u. W drugiej połowie zespół Tomasza Porzezińskiego nie pozostawił swoim rywalom żadnych złudzeń na uzyskanie korzystnego wyniku. Przewaga gospodarzy systematycznie rosła i skończyło się na 11-bramkowym zwycięstwie Legionowian 29-18. Drużynie z Legionowa bardzo zależało na zdobyciu 30. bramki, ale ta sztuka tym razem się nie udała.
Jest w zespole już od długiego czasu taka tradycja, że ten zawodnik, który zdobywa 30. bramkę, zaprasza pozostałych kolegów na kufel piwa, dlatego w każdym meczu oczywiście wszyscy zapominają, że ta 30. bramka trochę kosztuje, no ale w każdym meczu zawsze się znajdzie sponsor, który to piwo tym kolegom w zespole stawia.
Ponieważ tym razem nie udało się zdobyć 30. bramki, narodziła się nowa świecka tradycja. W rolę sponsora tradycyjnego kufla piwa wcielił się prezes klubu Arkadiusz Kardyka. Powodów do świętowania na pewno nie mieli goście, ale w ich ekipie nie było widać przygnębienia.
My przyjeżdżaliśmy tutaj walczyć o punkty, docenialiśmy wyższość rywala pod względem personalnym, natomiast jadąc tutaj liczyliśmy, że coś nam się uda ugrać. Natomiast parkiet zweryfikował, że jeszcze jesteśmy daleko, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy się powalczyli.
Mimo pewnego i wysokiego zwycięstwa trener Porzeziński docenił umiejętności drużyny z Sierpca.
Nie, nie, Beniaminek nie był słaby. Jeżeli ktoś by pomyślał, że to będzie zespół, z którym będzie bardzo łatwo, to naprawdę mógłby się pomylić. Po pierwsze dlatego, że Sierpc wzmocnił się kilkoma zawodnikami z byłej Wisły Płock. Oni zakończyli granie w tamtym klubie, przenieśli się do Płocka. No, chłopcy, którzy są szkoleni w Płocku, raczej to nie są tylko ludzie do podawania piłek, to są ludzie naprawdę, którzy wiedzą, na czym ten sport polega.
Przekonały się o tym już drużyny Słonecznego Stoku, który przegrał w Sierpcu, oraz Trójki Ostrołęka, która zremisowała z Kasztelanem na własnym boisku. Po czterech kolejkach KPR Legionowo prowadzi w trzeciej grupie drugiej ligi z kompletem punktów. W najbliższą sobotę zespół czeka wyjazd do Białegostoku. Faworytem tego meczu będą oczywiście Legionowianie, którzy we wrześniu na turnieju w Ostrołęce pokonali Słoneczny Stok 16 bramkami. Trener jednak nie zamierza lekceważyć przeciwników.
Wielu trenerów, którzy już rozdzielali miejsca przed rozpoczęciem zawodów, źle kończyło. W dalszym ciągu przygotowujemy się, traktujemy przeciwnika jak najbardziej poważnie, pomimo tego naszego wysokiego zwycięstwa na turnieju w Ostrołęce. Skończyliśmy jedną robotę, musimy pojechać i znów wykonać swoją robotę na 100%, tak jak to potrafimy robić.
Mecz ze Słonecznym Stokiem zostanie rozegrany w Białymstoku w sobotę 29 października. Później nastąpi dwutygodniowa przerwa w rozgrywkach, a w szóstej kolejce 12 listopada KPR zagra także na wyjeździe z Pabiksem Pabianice.